Dzień dobry kochani, witam Was z Akcyza-VIP-Zone. Dzisiaj przychodzę do Was z historią i to nie klienta tym razem, a naszą własną. Posłuchajcie, czy wyobrażacie sobie sytuację, kiedy dwa razy tego samego dnia na swoim parkingu jesteście uderzeni przez dwie inne osoby i całkowitym przypadkowym przypadkiem akurat wychodzicie w tym momencie z domu yy, i to widzicie? Myślę, że łatwiej jest wygrać w totolotka niż mieć taką sytuację. Ale już Wam opowiadam, jak to było. A więc zaczynamy od zdarzenia pierwszego. Co prawda wczorajszy dzień już pogodowo nie należał do najlepszych, no ale nikt się nie spodziewał, że zdarzą się takie sytuacje. Więc wychodząc z domu, mm, widzimy, jak ktoś wyjeżdżając z miejsca parkingowego obok nas zahacza o nasz samochód. Oczywiście podchodzimy, co pan robi? No niestety pan, który jechał samochodem, nie zauważył, może troszkę gdzieś tam mu się noga omsknęła. Przeprosił, spisał z nami oświadczenie, ogólnie wszystko, wszystko było w porządku, szkoda została zgłoszona. No i do tej pory sytuacja gdzieś tam normalna, szkody się zdarzają, te parkingowe, jak i te na drodze. Ale wyobraźcie sobie, jakie było nasze zdziwienie, kiedy wieczorem po pracy, wychodząc z psem, widzimy panią, która parkuje swój pojazd obok naszego i zahacza swoim kołem i nadkolem w nasze auto. Ale okej, szok dopiero przyszedł później. Pani ta wysiada z samochodu i próbuje zatrzeć ślady zdarzenia ze swojego i z naszego pojazdu. Oczywiście podbiegamy i pytamy, co pani robi? Na co pani mówi, ja nic nie zrobiłam. Jak to nic pani nie zrobiła? Właśnie wjechała pani w nasz pojazd. Nie, ja nic nie zrobiłam. Ja się spieszę na zebranie. My mówimy, no nie, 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 spisujemy oświadczenie. Ja nic nie będę spisywać. W porządku, no to wzywamy policję. Ja nie będę czekała na policję, bo ja się bardzo spieszę, a poza tym ja nic nie zrobiłam. Wy jesteście debilami. Po prostu yy, naprawdę zaskoczenie, zaskoczenie ogromne. No ale nie zrobiliśmy nic innego, jak e, wezwaliśmy patrol policji. I to była godzina około osiemnastej. Oczywiście bezsensowna polemika ze strony y, sprawcy zdarzenia nadal trwała. Powiem Wam szczerze, że troszkę zastanawia mnie zachowanie niektórych ludzi, um, bo ja rozumiem, że może się zdarzyć, że, że coś tam, no nie wiem, chwila nieuwagi, w kogoś wjechaliśmy. Ale myślę, że jednak w każdej sytuacji wypadałoby być przysłowiowym człowiekiem i zachować się normalnie, a nie jak to się mówi, łapiesz kogoś za rękę, a ktoś mówi, to nie moja ręka. No, no w każdym razie oczekiwaliśmy na policję, uwagi skąśliwe starszej pani staraliśmy się ignorować. Minęła godzina, dwie, policja nadal nie przyjeżdżała, postanowiliśmy zatelefonować pod sto dwanaście ponownie.
No i tutaj jakby tego wszystkiego było mało jak na jeden dzień, po ponownym telefonie pod sto dwanaście okazało się, że czas oczekiwania na patrol to około sześć godzin, także policja przyjechała dwadzieścia po północy. Oczywiście pani dostała tysiąc pięćset złotych mandatu, dziesięć punktów karnych, została rzecz jasna uznana za winną zdarzenia. No także myślę, że jej zachowanie wyszło dwa razy bokiem. Mam nadzieję, że następnym razem się zastanowi, ponieważ nie każdy wie, jak zachować się w takiej sytuacji i wiele razy nasi klienci mieli zdarzenia, kiedy mimo tego, że byli ich ofiarami, nie byli sprawcami, to nie mogli roszczyć sobie naprawy szkody nie z ich winy. Więc tutaj pamiętajcie, albo oświadczenie, albo patrol policji. Słuchajcie, a na sam koniec w Biedronce zgubiłam dychę, więc jak ktoś znajdzie, to to moja. E, proszę się zgłosić. E, a tak całkiem serio, mm, mam nadzieję, że Wasz dzień nie był aż tak pechowy i że dzisiejszy dzień przyniesie za to dużo pozytywnych zdarzeń. Mm, życzę Wam oczywiście miłego dnia i zapraszam Was do naszego biura bądź do kontaktu telefonicznego. Pamiętajcie również, że jeżeli korzystacie z naszych usług i kupujecie u nas wszelakiego rodzaju ubezpieczenie, my świadczymy również pomoc przy szkodach, czyli jeżeli będziecie potrzebowali jakiejś pomocy, będziecie mieli jakieś pytania, możecie śmiało do nas dzwonić. Mówimy, jak należy się zachować, jak będzie wyglądał dalszy proces rozpatrywania szkody i oczywiście odpowiadamy na wszelkie Wasze pytania. Także zapraszamy.